Dzisiaj słabo mi poszło. Coraz gorzej idzie mi to bieganie. Zaczynałem tydzień temu i biegałem codziennie, a z dnia na dzień mam coraz gorszy czas. Zaczynałem od 10 km, a teraz dla mnie 3 km to koszmar. To chyba nie ma sensu. To nie jest sport dla mnie. Oczywiście, że dla ciebie. Ty po prostu zaniedbujesz regenerację, co powoduje coraz gorsze wyniki. Twoje ciało w ogóle nie miało kiedy odpoczywać, jak biegałeś takie dystanse codziennie. To tak, jakbyś chciał zbudować zamek z piasku na plaży, ale budujesz go bardzo blisko wody, co powoduje, że woda cały czas ci go niszczy. Ty po prostu z dnia na dzień byłeś coraz bardziej zmęczony. Zaniedbując regenerację, możesz nabawić się poważnych problemów. Spróbuj ułożyć sobie jakiś plan treningowy z rozsądnym czasem na regenerację. Przede wszystkim nie próbuj szukać jak najszybszego sukcesu, nakładając na siebie taki ciężar jak codzienna, bardzo intensywna aktywność fizyczna. Pracuj mniej, ale z głową. Wystarczy, że będziesz robić to 3 razy w tygodniu.